Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek z Unturned Escalation. Tak, yy, kolejny odcinek, jakoż to na tej mapie nagrywam to po raz drugi i oby, i oby to był ostatni raz. Więc tak, dzisiaj chcę sobie podpracować nad... Chcę tu polecieć na ten T K R Industrial. Może jeszcze zwiedzić Parkwood i questów trochę porobić. W ogóle tu coś też jest. Jakaś jaskinia, jest szczyt. Hmm. Też Fletcher Island. Mamy ten fort. Jest farma. No, też może jeszcze znajdziemy jakoś miejsce, gdzie się gasmaskę zdobywa i filtry, bo jak na razie nie, nie wiemy, gdzie to jest. Dobra, zacznijmy od prostych questów. Harvest one plant, Hunt a raccoon. Może Reserve Shooter. Yy... Power Up może też. I tak, Reserve Shooter i Power Up. No i Six Shooter myślę, że będzie też git. Jedziemy czy się... Dobra, jedziemy. Metal partsy? A myślałem, że dostanę te. Plastik, no. Zobaczmy. Gas mask. Tak. Trzeba. Canteen, coffee filter, advanced handphone, duct tape, fabric. Okej, dobra. To jest taki poboczny cel dzisiaj. Gas maskę zdobyć. Dobra, wiecie co, ja bym poszedł do safe zone'a i to... I zrobił te questy, które zrobiłem. Żebym inwentory sobie sklirował troszeczkę. Jak zwykle się nie da. Okej, który z nich nie, który z nich chciał tego, broń? Pewnie jakiś policjant, no to może ten? Jest! W końcu dostaniemy heavy barrela i gasboard. Okej. A, to jest repeating quest. E, would like to continue getting extra rifles. Aha, czyli to jest repeating quest. Nieźle. Jest. E, Okej. U niego już nic nie trzeba. E, trade books. Świetnie.
Bo też są śmieciowe, ta jest w miarę przydatna. Tyle z questów, tak, zostało, yy, jednak się nam troszeczkę powiększyło questów, dobra, leave safe zone. Co jest? Gdzie my jesteśmy? Co? Tak się wchodzi, tak się wy... Ale to jest randomowe trochę, to średnio bym polecał. Ale jazda. Tak literally? Nie, nie jest, ale fajne particlesy są takie. Oil. Bym ją sprzedał i bym był bogaty. <laughs> Śmieję się. Ameryka reference. Ty w ogóle mam te attachmentsy, mam te heavy barrel, czy coś. Mm, coś takie średnie to jest. Czy ja się przesłyszałem, czy słyszałem mega zombie? Zombiaka. Hmm. Pewnie przesłyszenie. No bo tu chyba nie ma mega. No rozwalamy go, no. Łączmy sobie na auto. Hm. Ale baba. Dobra, co on dropnął? Mam nadzieję, że coś dobrego. O, jest! To potrzebne nam jest. Dużo tego dropnął. To weźmy na zapas. Fa Fabric też jest. Tylko jeden. He? Dobra, dwa są. Weźmy jeszcze trochę tego. Bo tu dużo on, gościu tego dropnął. To się przyda w przyszłości na, na skrapsy. O!
Mamy filtr. W końcu. I to był cel, jeden z celi dzisiejszego odcinka. Idziemy do bazy. Day. Tak. Mogę używać noktowizji, ale mi się nie chce. A, wyszło mi paliwo. Dobra. Mm-hmm. Zestorujmy sobie też wszystkie rzeczy. Headlampa sobie po się postawi. Wsadźmy tu rzeczy, których absolutnie nie potrzebujemy. Okej, coś tam ścięliśmy. Mamy dziewięćdziesiąt jeden drewna. Logów to trochę, trochę nam to starczy. Planuję jeszcze dwa sobie dorobić, więc zostanie nam trochę. Hmm, możemy radio zrobić z tego, czego nie potrzebujemy. A wiecie, co chętnie zrobię? Oje, kocham ten banger. Uwielbiam tą piosenkę. Ja bym tu postawił. Jako tu bym dał, jako taką workspace, tu bym zrobił. Tu, tu te dwie kratki to na pewno są dla auta. Tutaj mamy generator dla całego pokoju. Tu jeszcze się sprawi, tu, tu się jak na razie jeszcze kanapę postawi. Później w przyszłości jeszcze coś więcej. Ale jak na razie nam nie jest to potrzebne. Więc ja myślę, że to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!